czwartego maja w Samorządowym Centrum Kultury w Morawicy został uroczyście otwarty w pełni profesjonalny Punkt Informacji Turystycznej. Podczas spotkania zebrani goście zapoznali się z prezentacją pod nazwą Walory turystyczne Gminy Morawica, a na zakończenie wysłuchano turystycznych piosenek w wykonaniu harcerzy z siedemdziesiątej piątej K D H działającej przy Zespole Szkół w Bilczy. Uroczystość otworzył i gości powitał włodarz gminy Morawica wójt Marian Buras, podkreślając ogromne znaczenie otwarcia punktu informacji turystycznej dla gminy Morawica. Następnie o walorach turystycznych gminy Morawica, a także o kierunkach turystycznego jej rozwoju opowiedział Grzegorz Pabian, instruktor do spraw upowszechniania kultury i turystyki z Samorządowego Centrum Kultury w Morawicy. Jakie będą główne działania Punktu Informacji Turystycznej w Morawicy?
No, główne działania Punktu Informacji Turystycznej, tak jak przedstawiłem w prezentacji, będą się skupiać wokół następujących tematów. Udzielanie informacji turystycznej i to zarówno turystom, mieszkańcom, jak i odwiedzającym gminę Morawica. Następne tematy, które bym chciał realizować, to współpraca z placówkami oświatowymi z terenu gminy Morawica w zakresie czy to prowadzenia wycieczek szkolnych, czy na przykład tworzenia takich różnych ścieżek dydaktycznych, ale również prezentacji z zakresu edukacji regionalnej. Myślę też o założeniu tutaj w Centrum Kultury takiego klubu geoturystycznego pod nazwą Pod Amonitem, które nawiązuje do, do tych walorów geologicznych gminy Morawica, konkretnie do skamieniałości, które tu występują w skałach jurajskich, w wapieniach jurajskich.
Turystyka rowerowa i piesza, turystyka kajakowa, rozwój geologiczny i promocja niezwykłych miejsc na terenie gminy Morawica to główne kierunki rozwoju turystycznego. W celu ich upowszechniania i promocji powołano do życia Gminny Punkt Informacji Turystycznej, który, jak podkreślano, jest turystycznym oknem na świat dla wielu gmin. Czy gmina Morawica ma potencjał turystyczny?
To jest gmina podmiejska, one, one mają swoją specyfikę i bardzo często też wykorzystują taki potencjał miejsca położenia, czyli atrakcje turystyczne, które znajdują się na jej terenie, których na przykład w dużym mieście albo w sąsiednim mieście nie ma, albo dostępność do nich jest utrudniona. Na pewno wtedy mają tą swoją szansę na mapie turystycznej i takim na pewno ogromnym potencjałem dla mieszkańców Kielc, ale nie tylko. Myślę, że dla takiego więcej makroregionu, a czasami także dla turystów jest basen Koral. To jest, to jest, wydaje mi się, strzał w dziesiątkę, bo Wiele, mało miejscowości w kraju takiej wielkości tak nowoczesny obiekt ma i wokół tego warto też wykorzystywać, nie wiem, agroturystykę czy obiekty noclegowe, które gdzieś tam znajdują się w promieniu pięciu, siedmiu czy dziesięciu kilometrów do przyciągania turystów. No generalnie trzeba, trzeba taki wizerunek, tu też wielokrotnie o tym też dzisiaj mówiliśmy, wykorzystywać wizerunek czystej, zadbanej, ekologicznej, ale też i turystycznej gminy. Wtedy łatwiej jest z jednej strony przyciągać i inwestorów tych przemysłowych, ale, ale też zadowalać turystów. No turysta rzeczywiście jest rynek dzisiaj konkurencyjny bezapelacyjnie, natomiast gmina ma, gmina ma genialne położenie, to jest też na drodze do Buska Zdroju. To nie oznacza, że będzie tutaj uzdrowisko, natomiast to, to jest fajnie cywilizowanie, dobrze położona gmina, dobrze skomunikowana.
Diabelski Kamień w Radomicach, niesamowite źródła, pomniki przyrody, ruiny neogotyckiej kaplicy i park podworski w Morawicy, nieskazitelnie piękna rzeka Czarna Nida, zabytkowe kościoły, figury i kapliczki, ośrodek tradycji garncarstwa w Chałupkach, Kalwaria Świętokrzyska, zabytkowe młyny i piękne pejzaże. Gmina Morawica ma się czym pochwalić.
Gmina Morawica jest bardzo gminą turystyczną, agroturystyczną, o pięknych terenach. Właściwie mnóstwo obiektów do, do zwiedzania i historycznych, i właściwie obiektów, które są bardzo nowoczesnymi obiektami, jak pływalnia, czy korty, czy wiele jeszcze innych, jak sala, duża sala sportowa. Także myślę, że jest co zwiedzać. Jest piękna zarówno i zimą, i wiosną, i latem, czyli każda pora na dobrą sprawę powinna przyciągać turystów tutaj w nasze tereny.
Punkt Informacji Turystycznej w Morawicy będzie czynny od poniedziałku do soboty, a jego zadaniem będzie promocja walorów turystycznych gminy Morawica, oprowadzanie wycieczek krajoznawczych po gminie, organizacja prelekcji oraz inwentaryzacja turystyczna gminy. Na zakończenie spotkania zaproszeni goście zwiedzili Samorządowe Centrum Kultury oraz Punkt Informacji Turystycznej.